Dobry wieczór wszystkim, Wilgotny Gupik z tej strony. W tym filmie pogadamy sobie trochę na temat Luny, mojej nimfy, bo już też o niej dawno nic nie było. Ale zanim przejdziemy do głównego tematu tego filmu, to chciałem zaprosić wszystkich miłośników gier komputerowych na kanał e, Pater e, hashtag X D albo coś takiego. Jeżeli przekręciłem nazwę, to przepraszam, ale jeżeli jej nie przekręciłem, to się cieszę. Loga standardowo, jak w poprzednim filmie, nie będę pokazywał i dostawię, dostawię. Zostawię wam link w opisie poniżej, także jak ktoś jest miłośnikiem nie tylko zwierząt, ale i gier komputerowych, to właśnie na kanał Pater hashtag X D sobie może zajrzeć i wejść i zostawić to, co trzeba na tymże kanale. Poza tym dwóch użytkowników pytało mnie, jak oswoić tam starszą papuszkę. Jeden pod filmem wcześniejszym, drugi pod tam, e, filmem jeszcze dużo wcześniejszym. Także starszą papuszkę, jak macie z woliery, no możecie próbować ją oswoić, ale jeżeli jest już dorosła i jest z woliery, to może być ciężej na, na pewno. Czasem są sytuacje, gdzie to się nawet i nie udaje, ale możecie próbować. Na pewno musicie dla papugi być bardzo spokojni, e, opanowani, no i próbować codziennie po trochę, nic na siłę, ale próbować ćwiczyć z papugą, nawiązywać tą relację i budować z papugą to zaufanie i nigdy nie ma takich cudów, że, że mo-, może i nigdy się nie da papugi całkiem oswoić. Myślę, że chociażby nawet może w nie aż takim dużym stopniu, jak te wiadomo, papugi od małej, od młodości, czy nawet od maleńkości, które są u nas, ale każdą papugę w mniejszym lub większym stopniu na pewno da się chociaż troszeczkę oswoić, by troszkę mniej nas się bała, więc no musicie próbować. Czy wam się to uda tak zupełnie, tak jak moją w tej chwili, nie wiem, ale na pewno jeżeli będziecie dla niej mili, to chociaż troszeczkę, yy, mniej ta papuga będzie się was bać, a z czasem być może i nawet taka starsza papuga również wam zaufa. Ja akurat mówię, że zawsze najlepiej skupić młodą, bo u mnie nigdy starsze papugi, jak miałem, jak byłem mały jeszcze, nie chciały się oswoić, ale odkąd biorę młode, to się oswajają, ale nie mówię, że ze starszą nie opłaca się próbować, bo również są przypadki, nawet piszą mi co niektórzy również, że im się udaje nawet starszą oswoić, więc próbujcie na spokojnie, na luzie i być może właśnie się uda. Także słuchajcie, tyle ze wstępu. No i co u Luny? No to słuchajcie, u Luny niestety ostatnio troszkę chorobowo bym powiedział, no coś się Lunie stało, jakaś taka w ogóle roz-, rozdęta się zrobiła, taka przytyła, słuchajcie, tak dosyć konkretnie. Mm, jej lot ostatnio też taki nie jest do końca jak powinien być, taka trochę ciężka się zrobiła.
No i podobnie tutaj też pisał mi jakiś użytkownik, przepraszam, nie pamiętam niku, że pomogłem mu z papugą, jak miała zatrucie pokarmowe jego papuga. No Luna raczej u mnie nie ma zatrucia pokarmowego, a papuga też raczej robi te kupy, no niekoniecznie takie, jakie e, chciałbym, żeby robiła i nie takie, jakie robiła wtedy, gdy czuła się dobrze. Więc być może jakiś wirus w powietrzu jest, coś, no al, albo nie wiem po prostu co, no próbuję ją e, przygotowaną wodą mm, wyleczyć, że tak powiem, bo to jest bardzo dobre. Kiedyś zrobię film, jak pomóc papudze z zatruciem pokarmowym. Napiszcie, czy chcielibyście taki film. No ale tak jak mówię, no Luna ostatnio taka w ogóle dziwnie tu gruba jest w miejscu, jako że jest samicą i jest już dorosła, to też rozważam wariant, że może chcieć znosić jajko i tutaj też trzeba będzie się przygotować na znoszenie jaj. Jeżeli mamy samicę papug, nawet jedną, to też, yy, a jest już dorosła płciowo, to trzeba też się przygotować na to, że może nosić jajka i może być trzeba zapewnić jej, że tak powiem, bardziej dogodne warunki do tego, żeby te jajo zniosła, czy kilka jaj. Także musicie też wiedzieć, że samice ptasie mogą czasem znosić jaja okresowo, sezonowo i, i jest to rzecz normalna. No trzeba się do tego troszkę bardziej przygotować i można śmiało, że tak powiem, taki, takie jajca od papugi odebrać. No nie wiem, Luna ostatnio taka troszkę się wydaje, jakby była jakaś taka chora, ale tak jak mówię, nic nieświeżego nie jadła. Zawsze wszystko, co jej daję, staram się, żeby było świeże. Także no, no nie wiem, o co tu chodzi z nią, ale na pewno jest grubasem. Więc nie wiem, no próbujemy, próbujemy, ale ją wyleczyć ją próbuję, jakby to coś było. Także no ostatnio Luna taka troszkę bardziej jest smutna, jak widać. Cały czas kombinuję, jakby tutaj jej pomóc ewentualnie. No i jakoś tak walczę, bo słuchajcie, już mam dwa lata tą papugę. No i robię wszystko, żeby jej było u mnie dobrze i do tego czasu naprawdę czuła, czuła się fajnie, a teraz ostatnio tak troszeczkę gorzej jest. No, jakaś taka się widzi słabsza, no i fruwać coś nie może, ale no zobaczymy, jak to będzie. Ja na pewno dbam o tą papugę tak, jak dbałem zawsze i tak jak zawsze wychodziło. Także no wszystko, wszystko naprawdę robię tak jak zawsze i tak jak zawsze wypalało. No a papuga coś ostatnio taka smutna. Na pewno to nie jest starość. Yy, ostatnio i tak dałem jej przygotowanej wody, dostaję do picia, przygotowaną, ostudzoną i tak czuję się delikatnie lepiej, więc no zobaczymy, yy, co z tego dalej wyniknie. Także co u Luny? Jest dobrze, chociaż bywało lepiej, tak bym to określił. Także jeszcze raz dla miłośników gier zapraszam na kanał Pater hashtag X D. Na tyle by było w tym filmie, dajcie znać, co chcielibyście w kolejnym. No i zatem bardzo dziękuję za oglądanie. Do usłyszenia w kolejnym. Cześć.